Nocna rozmowa i pożegnanie. Zdawało mi się, że lekki szelest czasem z tym mrukiem się mieszał. Stanąłem. Usłyszałem tupot stóp i ujrzałem biały kontur kobiecy rysujący się niewyraźnie w ciemności. Staliśmy już przy wygasłym ognisku naszego plutonu. Parę głowni żarzyło się jeszcze i sypało od czasu do czasu bukietami iskier. Rubiny kreśliły po nocy ruchome, fantastyczne zygzaki. Zanim zgasły z lekkim trzaskiem, tworzyły aureole ze szkarłatnych plamek dokoła konturu maorskiej markietanki. Zmiłuj się, Jenny. Co ciebie tu sprowadza o tej porze? Gdyby moi koledzy cię zobaczyli, prawiono by w obozie plotek niemało. Tak łajałem dzieweczkę. Ona przemilczała naganę i wprost przystąpiła do interesu. Muszę mówić z tobą, z nim muszę mówić. Ty wiesz, gdzie go znajdę. Zaprowadź mnie do niego. Chcę go błagać, żeby zapomniał, wybaczył. Nie pastwił się nad tamtym. Cóż mu przyjdzie z zemsty nad człowiekiem niewinnym? Czemu nie mści się nade mną, wszak cała wina na mnie ciąży. I na ojcu twoim, dodałem. I na ojcu moim. Po cóż więc te ciągłe kłótnie? Cóż mu przyjdzie z nich? Zresztą, dodała głosem furii, i ja na wzór muchy, którą ojciec sprowadził do lasu przy naszym futorze, aby miód robiła, i ja gryźć potrafię. Ja nie pozwolę, żeby słaby ucierpiał. Jak to? Mogłabyś czynnie ująć się za obecnym kochankiem? Tak nasze matki robią. Jeżeli Teti myśli, że go skrzywdziłam, niechaj się ze mną rozprawi. Nie lękam się go. I tupała nogą w zaciekłości swej, sycząc i odgrażając się próżni nocnej. Jak myślałem. Okazało się, że nie próżni groziła, bo z drugiej strony ogniska w rubinowym kole iskier stał równy jej wzrostem, potężniejszy ciałem towarzysz młodości. Skąd on się tam wziął, nie mogłem zgadnąć. Później dowiedziałem się, że powróciwszy z placu kłótni, legł w krzewach blisko ognia, na mnie czekając. Słyszał więc każdą pogróżkę dziewczyny. Nie lękaj się, odparł. Cień mój nawet nie zaćmi twej drogi. Chyba co? Pytała. Chyba, że ci trzeba będzie brata, mściciela, przyjaciela. Kto ciebie prosi na brata i mściciela, nie potrzebuje, abyś się mną opiekował. Tu urwała angielską mowę i w języku matki z gwałtownością i szybkością swego plemienia wylała orkan, nie wiem, czy gróźb, czy złorzeczeń. Podeszła do ognia, strącając głownie do środka, żeby grzały i oświetlały jej groźną postać. Wspaniały był widok tych dwóch typów potężnej rasy, nawet podobnych do siebie orlemi rysami. Łuna ognia jednako je barwiła, także jej twarz śniada i jego ciemnooliwkowa zdawały się barwy jednej, okropnej. Obie też wyrażały namiętność.
W milczeniu słuchałem jej zaklęć i monosylab odpowiadanych coraz ciszej, coraz pokorniej. Jej pałające oczy wciąż w nim tkwiły jak sztylety, jego błądziły po płomykach ogniska. Lwica i orzeł spotkali się i orzeł się uląkł. Orzeł błagał już i jej tony miękły i zdawały się tchnąć prośbami. Opływały one pieszczotliwie moje wytężone ucho. On miękł pod gorącą powodzią jej błagań. Zwolna obchodzili ogień i zbliżyli się do siebie, aż jej ręce spoczęły na jego ramionach. Biedak nie śmiał nawet korzystać z tej łaski i choć raz jeszcze w życiu przycisnąć do serca tę, którą kochał resztką miłości dzikiej, niewykrzesanej z niego w szkole misjonarzy. Długo, długo mówili. Ogień dogasł do szczętu, ledwie popioły jego szare dojrzeć mogłem, zwinięty w kłąb, drgający lekko, na kształt zwojów szarego, śpiącego węża. Widziałem ich kontury zolbrzymione nocy fantasmagorią i te się rozpływały w ciemności. Nawet jej jasna suknia utonęła w odmęcie namacalnej czerni, wróżącej niedaleką ulewę. Raz, dwa razy uczułem na czole kroplę ciepłą, miękką. Raz błyskawica oświetliła ich, bliskich jak zawsze i szepczących. Po długiej przerwie zawarczał głuchy, daleki grzmot i znów uczułem chłód kropli na twarzy. Czy plusk jej, czy odgłos pocałunku towarzyszył łoskotowi grzmotu? Znów ciemno i cicho, druga błyskawica i ujrzałem dwa kolosalne, purpurą oblane brązy żegnające się uściskiem. Przy drugim grzmocie szelest oddalającej się szaty minął mnie. Przy trzeciej błyskawicy powódź płomienista oblała rąbki jej sukni, niknące za ścianami namiotu. On stał sam, z rękami skrzyżowanymi na piersi i wytężał oko, aby raz jeszcze dojrzeć postać znikającą. Na czem stanęło? Zapytałem nieśmiało. Długo nie odpowiadał. Czy to tajemnica? Nacierałem uporczywie. Tajemnica. Nawet dla mnie. Nic jej nie przyrzekłeś? Nie wiem, co przyrzekłem. Och, głowa mi pęka. Co poczniesz jutro? Idę z wami. Wrócisz tu? Nigdy. Nigdy? Chyba mnie zawezwie. I drugi taki znak przyszlę. Tu wetknął mi coś twardego, zimnego w rękę. Pewno amulet z zielonego maorskiego, czarodziejskiego kamienia. I wierzysz, że kiedykolwiek ci przyślę to wezwanie? Wierzę. Kiedy? Gdy znów tak oszaleje, jak dziś tu szalała i złorzeczyć będzie matce, co ją urodziła, i ojcu, co ją uczył, i odważy się stłumić wszystkie chęci, aby powrócić do kochanka. Zapewne stanie się to, gdy ją wszyscy zdradzą.
I powróciłbyś nawet wtedy do niej? Powrócę, jeżeli dożyję. Chodźmy do namiotu, zawołał Teti głosem spokojnym, zupełnie różnym od łkającego tonu poprzedniego dialogu. Nawet Maori musi się chronić przed taką burzą, jaka wnet spadnie na nas. Patrz, jak błyska. Chodź, chodź. Weszliśmy do namiotu gorejącego odblaskiem błyskawic, jakby cały stał w płomieniach. Szef legł w milczeniu na części mego posłania. Nim się przykrył, rzekł jeszcze: patrz, jak błyska. To nie tylko burzy odblaski, lecz łuna z dalekiego Tongariro. Tylko góra tak świecić umie. Pieśń stara naszej Kadżangi powiada, że ogniowa ta góra otwiera płomieniste oko, ile razy zły los czeka naczelnika orłów. Orłami zowią nasze pokolenie, bo Kauhai, maorskie jego imię, orła oznacza. Przed śmiercią każdej głowy naszej rodziny srożył się wulkan. Na całej wyspie widziano łunę jego pożarów. Nim dziad mój zginął, wyszedł z ziemi strumień płynącego ognia i zalał stare gniazdo Kauhajów. Do dziś możesz zobaczyć dawniejsze nasze okopy obok skały, w którą ten żar płynący się zamienił. Góra się paliła, gdy umarł mój ojciec. Dlaczego teraz patrzy góra swem okiem czerwonym na sioło orłów? Wszystko to jednak są bajki i zabobony pogańskie, niegodne ust chrześcijanina. Tak mówi ojciec McCulloch. Tu przykrył głowę i umilkł.